Będziemy skręcać w lewo z obywatelskiej, z maratońskiej w obywatelską. Trudny skręt w lewo, popatrzmy, droga jednokierunkowa, czyli skręt w lewo na jednokierunkowej. Tym razem od lewej krawędzi. Na obywatelskiej widzimy stoją auta, czyli musimy ich odpowiednio zablokować, czyli wjechać tak, żeby nasze lusterko dojechało do osi jezdni. Tak, jedynka. I oczywiście po ustąpieniu jadącym z przeciwka wykonać skręt w lewo. Po co takie ustawienie? Po to, żeby ich przyblokować, bo oni tutaj często wymuszają na nas pierwszeństwo, tak? Lusterko nasze na wysokości osi drogi poprzecznej. No, śmiało. Jest wolne, tak, jedziemy. W lewo, w lewo, tak. Nie za mocno, tak, kręci, dokładnie. Popatrzmy, mamy tutaj wyjątek na jezdni w lewo, inaczej niż z lewej, bo są dwa pasy poziome mówiące o skręcie w lewo, czyli zgodnie z zasadą ruchu prawostronnego lepiej jechać z prawego, jest dużo łatwiejszy wariant. Przypominam, że w takiej sytuacji zasady bezpiecznej jazdy mówią, żeby trzymać się jadąc przez skrzyżowanie cały czas prawego pasa, nie zmieniając go, wtedy nikomu drogi nie zajedziemy. I po ustąpieniu tym na drodze poprzecznej, która jest drogą z pierwszeństwem, będziemy wykonywać skręt w lewo. I trzymamy się prawego. Teraz musimy ustąpić tym na prawej jezdni, a widzimy, nadjeżdżają i skręcają w lewo, <clears throat> czyli im musimy ustąpić. Po ustąpieniu będziemy kontynuować manewr. I popatrzmy, tak, korzystamy z uprzejmości innego kierującego. Nie musimy o tym mówić, był sygnał wyraźny. I skręcamy w lewo na drodze jednokierunkowej, pas do skrętu w lewo, a potem będziemy skręcać w lewo w sytuacji, gdzie znak nakazu jazdy w lewo mówi, że tylko możemy pojechać w lewo, czyli to jest ten drugi wyjątek mówiący o tym, że skręt w lewo dozwolony z kilku pasów. Tak, popatrzmy. Nakaz jazdy w lewo, trzy pasy do skrętu w lewo. Będziemy stosować zasadę bezpiecznej jazdy, czyli pojedziemy środkowym, z środkowego wyjedziemy na środkowy.
Czyli skoro mamy nakaz jazdy w lewo, to nie musimy zmieniać pasa, tak? Możemy pojechać z dowolnego, czyli jedziemy z środkowego. Dwójka, jedziemy, wcześniej mi się rozglądać, Emilia. I skoro środkowy, to z środkowego na środkowy, wtedy każdy porusza się swoim pasem, nikt nikomu drogi nie zajedzie. Opuszczamy skrzyżowanie i wtedy, jeżeli konieczne, zmieniamy pas. I tutaj mamy też, w lewo pojedziemy. Też mamy bardzo ciekawe rozwiązanie. Popatrzmy, skręt w lewo na drodze jednokierunkowej, nieoznaczone pasy ruchu, czyli tutaj możemy pojechać również z środka. Przypominam, wyjeżdżając na drogę poprzeczną, musimy obserwować, jakie znaki poziome są na tej drodze, żeby nie złamać przepisu dotyczącego najeżdżania na linię ciągłą, tak? A tu widzimy podwójna ciągła, tak, czyli najechanie na tą linię przerywa egzamin. No cóż, i jedziemy drogą, dostajemy polecenie skrętu w lewo. Zapomnieliśmy zauważyć znak, który był ustawiony po prawej stronie, czy w ogóle był. Popatrzmy. Jeden z elementów. Zaparkowane auta w tym samym kierunku, w którym się poruszamy. Przejeżdżając, omijając te auta, widzimy, że one są wszystkie w tym kierunku, w którym my jedziemy. Zbliżamy się do skrzyżowania w lewo. Popatrzmy, okrągły po lewej stronie tyłem do nas, linia zatrzymania od prawej do lewej przed przejściem dla pieszych, linia P14, tak? Czyli te trzy elementy mówią nam o tym, że jesteśmy na drodze jednokierunkowej, czyli ustawienie przy lewej krawędzi do skrętu. I będziemy skręcać w lewo na skrzyżowaniu o ruchu kierowanym. Częsty błąd to zerkamy na światło, a później tylko patrzymy na auta. Przypominam, obserwujemy sygnalizator, sygnał i obserwujemy wewnętrzne lusterko, co się dzieje za nami. Przypominam, że bieg numer 1 służy do ruszania. Skręcamy już na biegu numer 2. Tak, bo wtedy wychodzimy na drogę, możemy tylko dodać gazu i odjechać.